Maria Konopnicka, Stefek Burczymucha. O większego trudno zucha, Jak był Stefek Burczymucha. Ja nikogo się nie boję, Choćby niedźwiedź to dostoję. Wilki? Ja ich całą zgraję, Pozabijam i pokraję. Te hieny, te lamparty, to są dla mnie czyste żarty. A pantery i tygrysy na sztyg wezmę u swej spisy. Lew? <grytanie> Cóż lew jest? Kociak duży. Naczytałem się podróży i znam tego jego mości, co zły tylko kiedy pości. Szakal? Wilk straszna nowina. To jest tylko większa psina. Brysia mijam zaś z daleka, bo nie lubię, gdy kto czeka. Komu zechce, to dam radę. Zaraz za ocean jadę i nie będę stewkiem chyba, jak nie chwycę wieloryba. I tak przez dzień Boży cały zuchna strąbi swe pochwały. Aż raz Usnął gdzieś na sianie. Wtem się budzi niespodzianie. Patrzy, aż tu jakieś zwierzę do śniadania mu się bierze. Jak nie zerwie się na nogi, jak nie wrzaśnie z wielkiej trwogi. Pędzi jakby hardze smyczy. Ty, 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 tygrys, tato. Tygrys. Krzyczy. Tygrys? Ojciec się zapyta: A, chleb może! Miał kopyta straszne trzy czy cztery nogi p - pa-pa-pa-pa - pa-pa - pa-pa po taką, przy tym rogi. Gdzież to było? T tam, na pa Idzie ojciec. Służba cała patrzą. A tu myszka mała. Porna myszka. Siedzi sobie i ząbkami serek skrobie.